Jak widać, osobowość S jest rzeczywiście bardzo sympatycznym człowiekiem. Tego typu osobowość może pomagać w bardzo wielu aspektach naszego życia, jeśli dobrze wykorzystuje wszystkie swoje naturalne cechy i nie posuwa ich do granic, gdzie przestają one być atutami, a zaczynają tej osobie oraz otoczeniu przeszkadzać, jak i w przypadku każdego innego charakteru w okręgu DISC. Natomiast jeśli chodzi o S, życzyłbym sobie, żeby w naszym otoczeniu rzeczywiście było mnóstwo takich osób, dlatego że świat byłby zdecydowanie piękniejszy, gdyby każdy kierował się tą taką, można powiedzieć, doktryną, filozofią tego charakteru, jako że jest ona nastawiona przede wszystkim proludzko i wymaga od nas posługiwania się inteligencją emocjonalną, wyobraźnią, a więc wszystkim tym, co powoduje, że zastanowimy się najpierw, dlaczego ktoś coś robi, a nie dlaczego on mi to robi. Dlaczego ktoś jest w takim nastroju, a nie dlaczego on jest na mnie zły. A zatem wszyscy mielibyśmy znacznie łatwiej, bo łatwiej podchodzilibyśmy do komunikacji, cenilibyśmy sobie ją zdecydowanie bardziej, rozumiejąc, jak bardzo ważnym aspektem naszego życia komunikacja jest. To tyle, jeśli chodzi o osobowość S, którą omówiłem w dosyć dużym skrócie. Więcej będzie, kiedy skończę wreszcie edycję mojej książki, co cały czas mi się przewleka ze względu na wszystkie inne moje działania, które robię w pracy. Natomiast jeśli uważacie, że chcecie poznać tę i inne osobowości znacznie lepiej, to śledźcie mnie w mediach społecznościowych oraz na mojej stronie tarkowski.edu.pl, bo tam będę informował, kiedy książka wreszcie zostanie ukończona i pójdzie do wydania. Natomiast śledźcie również ten kanał, bo w przyszłych odcinkach będę omawiał nie tylko jeszcze osobowość C, ale także połączenia tych osobowości, komunikację pomiędzy nimi i różne, różne jeszcze aspekty modelu psychologicznego DISC, który według mnie nadal bije na głowę wiele innych metodologii, które służą do komunikacji czy znajdowania swoich kompetencji, aczkolwiek DISC po prostu jest najbardziej podstawowy i najłatwiejszy do przyjęcia. Jeśli sobie zrobimy badanie DISC, bo to się powinno nazywać badaniem, a nie testem. Testy się zdaje albo nie, badania to jest coś, co daje nam jakąś wiedzę na jakiś temat. Więc jeśli zrobimy sobie takie badanie, przejdziemy szkolenie DISC, wiemy już, kim jesteśmy, jakie mamy oboczności, łatwo wtedy już widzimy, dlaczego dobrze lub niezbyt dobrze albo całkiem źle gada nam się z jakimiś innymi ludźmi i dociera do nas, że to nie my jesteśmy dziwni, że to nie z nami jest coś nie tak, tylko po prostu każdy z nas jest inny i w pewnych sytuacjach się nie kontroluje, a w pewnych wychodzi mu to całkiem fajnie, więc fajnie też byłoby się kontrolować także w tych sytuacjach, które nie sprzyjają tej kontroli. Zatem jeśli Was to interesuje, zasubskrybujcie kanał, udostępnijcie ten odcinek, kliknijcie łapkę w górę, żeby pomóc mi w walce z algorytmami.
No i naciśnijcie dzwoneczek, dlatego że YouTube wtedy będzie Was informował, jeśli ja znów coś nagram i wypuszczę w świat. Tymczasem dziękuję Wam bardzo za Waszą uwagę i jeśli chcecie, możemy podyskutować w komentarzach pod tym odcinkiem albo w grupie Osobowość DISC na Facebooku lub po prostu możecie do mnie napisać przez moją stronę. Trzymajcie się, cześć!